Nasze nowe mieszkanie. Dobra, zobaczę ten film. Kasix. Jej nowe mieszkanie. <laughs>
Halo, halo, cześć, halo. Widać mnie?
Widzisz mnie?
Czekajcie, zasłaniam was, idziemy do białego pokoju. <laughs> Witam, witam
Co to za reklama komfortu? Wpadli na stronę komfortu i niesamowicie pomogli nam w wykończeniu naszego mieszkania. Aha. Chłopy to już kurwa nawet żyrandol kurwa biorą w barter.
serdecznie. To wasza nowa perspektywa na streamy. Tak, jest trochę echo. Stąd będą streamki teraz robione. Pokaż widok z okna. Wszystkie okna są zasłonięte. Mamy bardzo ładne, naturalne światło tutaj, ale nic wam nie pokazuję z tych rzeczy. Jesteśmy na razie w moim pokoju nowym do streamowania. Bo mogę trochę pokazać wszystkim. Tutaj będzie biurko. Tutaj będzie
Aha, co to kurwa jest?
Bo mogę trochę pokazać wszystkim. Tutaj
Przecież to ma metr kurwa, ty. Co ty kurwa na strychu mieszkasz?
będzie biurko, tutaj będzie drukarka. Nawet drukarka ma już przyłącze do internetu przygotowane, bo wiecie jak jest, nie? Climatization mamy. No i to jest ta ściana. Taką perspektywę będziecie mieć na streamie.
Chłopie, kurwa, ty setki, setki tysięcy miesięcznie zarabiasz, kurwa, i będziesz siedzieć, kurwa, w pomieszczeniu gospodarczym na mopa? Nie no, kurwa. Ja pierdolę, chłopie. Chłopie.
Na tą ścianę i na nią trzeba wymyślić coś fajnego.
Coś ty kupiła, kurwa.
No trzeba ją zrobić ładną. Takie mamy lampy, można sobie skierować gdzie tam się chce. Pokój jest większy od starego. W sensie od tego, co miałam teraz, jest większy.
Dobra, nie, pokazuj lepiej mieszkanie, kurwa. Ta perspektywa mi się nie podoba.
Przede wszystkim przez tą wnękę tutaj, tu wchodzi biurko i będziemy sobie tu siedzieć, nie? Będzie dużo miejsca. Już słychać remonty, już się nie mogę doczekać. Jaka szczęśliwa. I tak i nie. Jestem z jednej strony szczęśliwa, że to koniec, a z drugiej strony jestem nieszczęśliwa, że tak długo to trwało. I co jest najlepsze, Komfort, z którym współpracujemy, nie? Wprowadził teraz usługę ekspresowych remontów. Jak zamawiasz sobie rzeczy z Komfortu, to od razu ci je montują i polecam wam. Wchodzimy do mieszkania. To jest nasz widok, jak wchodzimy do mieszkania. Po prawej stronie mamy łazienkę. Pierwszą, taką gościnną łazienkę, toaleta.
Gościnna łazienka.
Tutaj szafeczki, można sobie otworzyć. Taka do góry. Proszę bardzo, proszę zobaczyć na te piękne płytki. Oczywiście skąd są? Z Komfortu. Tutaj takie lustro, tu sobie myjecie
A to ci z komfortu i tak spierdolili to mieszkanie, bo ona tam jęczała co drugi dzień na TikToku, kurwa, że ktoś jej coś spierdolił albo jej ukradł.
rączki, szuflada, tu chyba też szuflada. Tak, to jest taka podwójna szuflada w środku.
No kibel jak kibel, no.
I tutaj prysznic. Duży całkiem nam
<laughs> Nie no, kurwa, no prysznic jak prysznic, ale nie mów, że to jest duże.
To jest taka podwójna szuflada w środku. I tutaj
Chłopie, kurwa. To nie jest duży prysznic, mordo. Co jest? Nie no, no nie przez... Uwaga, ja się nie przypierdalam, tak? Tylko nie mów, że to jest duże, no. Ja pierdolę.
prysznic.
No on nie jest duży, stary. No autentycznie, ten prysznic nie jest duży, no. Jak ja bym za czasów wujka wariata tutaj miał się Jak jeszcze byłem zawodnikiem nocnym, że tak powiem, jakbym miał tutaj przetransportować swoje zdobycze klubowe, żeby wiesz, żeby trochę je podmyć przed główną akcją, to by mi się nie pomieściły. A to szczupłe dziewczyny były fajne, sympatyczne.
Duży całkiem nam wyszedł. A chcieliśmy tu mały prysznic. Tu jest półeczka, na której sobie można położyć kosmetyki od razu pod prysznicem. I jest ten, i deszczownica. I żeby było jak najmniej szyby, to zamurowaliśmy to.
<laughs> Zajebiście. Czemu jak najmniej szyby? Czemu jak najmniej szyby? O co tu chodzi? Czemu ma być mało szyby?
Stream z prysznica, no way, pa to, pa to. Stream spod prysznica, o to. No, żeby było jak najmniej szyby do mycia, to szklane są tylko drzwi, no nie? A reszta jest zamurowana tu i tu, żeby się nie brudziło, nie? Bo to jest taka łazienka, jak przychodzą goście. To jest
Aha, okej. A po co w łazience, jak przychodzą goście, prysznic w sumie?
łazienka, jak przychodzą goście, czyli łazienka, która zawsze ma być czysta i my się tu nie kąpiemy nigdy. No, więc się nie kąpiemy tutaj.
<laughs> No po chuj ci ta przestronna. Po co to? I za coś powie, bo jakby zostali na noc. Stary, podejrzewam, że poza pokojem do streamowania będzie salon i jeszcze pokój dla Remka i ich sypialnia, nie? Więc jakby też nie przesadzajmy.
Na pokaz dla biedaków? Nie, na pokaz dla rodziny, nie dla biedaków.
Teraz rodzina.
Podoba mi się ten ledzik tutaj, daje takiego fajnego światła, no i można sobie na dwa tryby
A na ledzikach to ja się znam. Ten ledzik jest średni.
to włączyć, nie? Czyli z samymi ledzikami jest tak bardziej cozy klimatycznie. Samo to takie górne światło, ale ono jest takie, no takie szorstkie bym powiedziała, szorstkie. Wszystkie drzwi są ukryte, że ich nie widać. Takie są, wiecie, w ścianie, nie? Takie wow. Tu jest pokój Remka. No tu jest butelkowa zieleń, ale on tak chciał. Sufit też jest zielony, a drzwi ma czarne. Tutaj jak jest jeszcze przedpokój, to tu mamy siedzisko. Możesz sobie usiąść, założyć sobie butki, nie? Tutaj jest taka
Ja pierdolę, kurwa, chłopie! Kto siada do zakładania butów? Nie no, kurwa. Ja pierdolę, kto siada do zakładania butów? Wy serio siadacie do zakładania butów? Nie. Stary, ja zakładam buty na stojąco. Biorę buta, rzucam go na ziemię, biorę łyżkę, pach, biorę łyżkę w drugą nogę, pach, odwieszam, kurwa, łyżkę, podnoszę nogę, sznuruję jednego buta, sznuruję drugiego buta i kurwa wychodzę. Miał się udar, to trzeba chyba częściej odpoczywać. Znaczy, inaczej, ja nie krytykuję tego, że gdzieś można sobie usiąść, bo można sobie usiąść. Ale ostatnią rzeczą, o której bym pomyślał, jakbym cokolwiek kupował do domu czy do mieszkania, to do kupienia czego... To, no w sumie to jest takie... No tu pewnie buty będą kładli.
Ale trochę to dziwne. No bo wsadzisz tu dwie pary i w sumie co, reszty nie wsadzisz? Nie wiem, no nieważne, nie mój interes. Ostatnią rzeczą, o której bym pomyślał, to jest, żeby kupić coś, żeby usiąść, kurwa, jak będę wkładał buty. Schyl się, grubasie, nie kurwa nogę podnosisz? Ale po chuj mam się kurwa schylać.
Dziura pod tym, że możesz sobie tam, przychodzą goście, to można tak wsunąć budki, żeby nie było, wiecie, nie było widać na tym. Tu haczyki na kurteczki. Lustro, które już widzieliście trochę, bo wysyłałam tutaj storkę stąd na tle schodów. Tutaj jest pierwsza półka, to są półki, już tu są rzeczy dla kota trochę. Tu są półki. Tu jest taka wieszaczek, że wiecie, że sobie zawieszasz kurteczkę. A tutaj mamy schowane, tutaj będzie odkurzacz. On tu ma tą swoją stację taką ładującą, tylko ją trzeba przykręcić jeszcze tutaj i tu będziesz sobie odkładał tak tego odkurzacza i on tu będzie miał swoje miejsce, żeby go zawsze łatwo było wyciągnąć od razu i sobie odkurzyć. <laughs> Nowe mieszkanie, no way. Udało się w końcu. Proszę zwrócić uwagę na piękne panele, jakie tutaj mamy. Uważam, że wybraliśmy najzajebistszy kolor, jaki tylko był dostępny. Proszę popatrzeć, piękne panele. Tutaj mogliście dostrzec, jest przejście dla kotów. A po co kotom przejście do jakiegoś losowego pomieszczenia? Tu jest pralnia z garderobą. Znaczy pralnia po prostu. Taka o. Tu jest pralka i suszarka. A tutaj będzie kuweta, więc tutaj będą miały spota na kuwetę, żeby nie śmierdziało w całym domu. Ty, a teraz ja się zastanawiam, czy tu nie miało być szafek zamykanych, w sensie tych? Nigdy się nie dowiemy już tego. Tutaj po prawej już mój pokój widzieliście, ale mogę wam go jeszcze raz tak pokazać po prostu. Tu biurko, tu będą jakieś tam pierdółki.
Myślę, że największy problem jest to, że tu są ściany niepomalowane. Więc jeśli byś chciała, ja za skromną opłatę plus farbę jestem w stanie pomalować. Kuweta w garderobie? Nie wiem, stary, daj mi spokój.
Tu szafa, którą będziemy jeszcze możliwe, że malować na czarno, albo coś co innego tu wymyślimy. Tak wygląda pokój. Ciekawe, kto się pierwszy spadnie ze schodów. Zastanawiałam się, czy się nie założymy z Remkiem o to, że ten, kto pierwszy spadnie, przegrywa. Tylko czuję, że trochę mam mniejsze szanse. Ale on wczoraj prawie pierwszy raz spadł, więc wyrównany w miarę. Przechodzimy do najbardziej satysfakcjonującej mnie na razie części, czyli do salonu. I moi drodzy, tutaj odpalę. Witam w salonie, moi drodzy. Kuchnia z salonem, z jadalnią.
Okej, to ładne jest, no. Okej, to jest ładne. Podoba mi się, no. Tylko ten stół, kurwa, wybierał ktoś, kto jest upośledzony, ale poza tym jest smoothie.
Prezentuje się następująco. Także tak, tu leży odkurzacz, bo cały czas go używamy i jeszcze go nie zawiesiliśmy. Tutaj jest taka spiżarka a la kawiarka, a la coś, nie wiem jeszcze co tu będzie, ale jest takie. O, a tu na dole garaż ma robot sprzątający, który będzie sobie tu wyjeżdżał i będzie sobie wszystko tu sprzątał cały czas. I ten robot jest na razie tutaj, bo go jeszcze nie setupowaliśmy tutaj w tym mieszkaniu. On ma tam dopływ wody.
Jakby, dlaczego ludzie <laughs> Mieszkając na 6 metrach kwadratowych, kurwa, mają robot do sprzątania. O co tu chodzi?
I odpływ. Tu jest taka techniczna, ukryta szafeczka, którą tu jeszcze można co tam coś zamontować albo schować. Tutaj lodóweczka. Pierwszy i ostatni raz jest tak czysta. Podziwiajmy ją, póki jest. Zamrażarka. Tu jest zmywarka. Też podziwiajmy, póki jest czysta. Tutaj będzie kosz na śmieci i jest uzdatniacz do wody, ale on na razie się zepsuł, <laughs> więc nie mamy uzdatniacza do wody. Mamy duży zlew. Chciałam taki większy zlew w końcu mieć, bo mnie denerwuje, że ten. Mamy taki. Oczywiście mamy z wyciąganym wężem takim, co se można tu wyjechać i coś umyć. I tu jest kran do uzdatniania wody, w sensie do tej uzdatnionej wody, czyli stąd co można od razu nalać szklaneczkę już takiej wody do picia. Czyli nie trzeba kupować wody. Dalej no to są szafki, szuflady, ale one są
Że mi się przypomniało, przyjechałem do Wspólasa, do Konrada, do domu. On po remoncie, bo on remontował to mieszkanie. Ja nie wiem, kurwa, jakieś ciężkie, kurwa, setki tysięcy wydał na ten remont. No ale chuj. Przychodzę tam, on, kurwa, ceregiele chuje na muju, kurwa, tam są w tym mieszkaniu, nie? No i tak, no i sobie tak siedzę i on mówi, patrz co kupiłem. Mówię, no dobra, wstanę, kurwa. No i podchodzimy też do kranu. On mi jakąś tam konstrukcję taką pokazuje, mówi, że tu jest uzdatniacz do wody, ale jak chcesz, to ta woda może być gazowana. Mówię, okej, no ale nie chcę. A on mówi, ale się napij, bo będzie gazowana. Mówię, kurwa, odpierdol się ode mnie. No mówię, no a ile to kosztowało? I tam kurwa to kosztowało, nie wiem, 6 czy 8 tysięcy. Ja sobie tak zaczynam liczyć w głowie, mówię, kurwa mać, jestem na 99% pewny, że to się rozpierdoli albo ci się znudzi, zanim byś analogiczną kwotę kurwa wydał na wodę butelkowaną, gazowaną. Przyjechałem tam po 3 tygodniach, to gazowanie tej wody już wiadomo, że nie działało. I komu on pokazywał wtedy to mieszkanie, już nie pamiętam z kim, chyba z Tejkwanem. I on mówi, no to już tam oprowadził po tym domu i mówi, no i tu mam takie miejsce, kurwa, gdzie wodę można gazować z kranu. Ale nie działa. <laughs> I mówię, nie no kurwa, ja pierdolę. A nie, czekaj, filtr się chyba skończył, albo coś się tam kurwa nie działało to w każdym razie. Coś tam trzeba było robić i kurwa i to nie działało. I no. I podejrzewam, że do dzisiaj kurwa to nie działa, nie? Bo już tego nie wymienił.
jeszcze ani nie zagospodarowane, ani nic, no bo jeszcze nie przeprowadzeni jesteśmy tutaj całkiem. Płyta indukcyjna, mikrofale, pierwszy i ostatni raz taka czysta. Piekarnik, też pierwszy i ostatni raz taki czysty. Piekarnik jest tą funkcją
Jak możesz, stary, mówić, kurwa, że będziesz jadła jedzenie z brudnej mikrofalówki?
że można na parę gotować. Kanapa. Kanapa jest oczywiście z komfortu. Jedyne, czego nie zauważyłam, albo <laughs> znaczy zauważyłam, ale trochę o tym
Przecież te koty ci to rozkurwią, stary, w pół roku.
zapomniałam. Fakt, że mamy koty. To będziemy musieli obić, bo to jest skóra i będziemy musieli to przykleić, ten taki przeźroczysty materiał na to, żeby koty tego nie podrapały. Ja zobaczyłam, że piękna kanapa i że chcę ją mieć i ją mam. No tylko zapomniałam o takim aspekcie jak zwierzę. Te wszystkie elementy można sobie dostosować, żeby były
Przecież to też ci kot podrapie.
pod takim kątem jak chcesz.
Tu was w Wrocku gówno w kranie, że z kranu nie możesz pić? Akurat Konrad jest z Poznania, ja nie piję wody z kranu. Wiesz, jakby nie chcę być jakiś niemiły, ale ja piję wodę z wulkanu. Ja rozumiem, że dla kogoś, którego największym marzeniem, kurwa, w życiu jest zjedzenie szaszłyka, to jest coś niezrozumiałego. No ale potem właśnie jest jak jest, no. A, z lodowca jednak nie z wulkanu, pojebało mi się. Coś mi się popierdoliło delikatnie. A nie, jednak z wulkanu, stary. Pojebało mi się. Próbowaliście mnie, stary, tutaj wytrącić z równowagi, ja to jednak wulkaniczną piję. Tak jak prawdziwy kozak.
Te u góry też. No i jest fenomenalna, jest śliczna. Nie będzie widać na niej sierści emeta. Jest taki narożnik cały. My go tu dosuniemy trochę jeszcze pewnie dalej. Pod drzwi balkonowe, żeby tam było więcej miejsca na przejście. Telewizor też mam. Mam telewizor. I klimatyzację. Ile cali? Nie wiem, nie pamiętam. <gasps> Ale możemy zdjąć tą folię. To. Jeszcze nie było zdejmowane. A to jest jakieś super satysfakcjonujące. ASMR robimy, zdejmowania tej folii. Dobra. Ale ona nie wydaje żadnego dźwięku.
No, dojebane ASMR.
No i zdjęłam. No i fajnie. No, teraz się prezentuje. Tutaj strefa jadalniana z takim wiszącym żyrandolem. Jeszcze go trochę skrócimy, bo boję się, że koty na niego będą próbowały wleźć. Ale tak to wygląda. Mamy piękny stolik i super krzesełka. Musimy jeszcze do tych krzeseł będę dzisiaj wycinać te takie filcowe doły, żeby nie jeździć nimi po panelach. Wiecie, o co chodzi? Więc tak, oczywiście wszystkie te meble, jak krzesła, stoły, kanapy, to możecie właśnie znaleźć w Komforcie. Zapraszam Was serdecznie na ich stronę. Tym bardziej, że uruchomili ekspresowe dni. I tu naprawdę ładnie nas oczywiście takie schody.
Pierdalaj.
Tam jest okienko, ale ono jest zablurowane. Takie światło na schodach, to też jest światło z Komfortu. I jeszcze jest takie górne drugie światło. Już wszyscy mówią, ale będziesz miała mycia z tymi schodami. A ja znowu mówię, czemu zakładacie, że to ja będę myć? Taka jest lampeczka, ona jest taka tu, ma taką przerwę. I to jest zablurowane okno. A czemu zablurowane, to wam zaraz pokażę. I wchodzimy. Mamy tutaj sypialnię.
Tutaj jest sypialnia główna, tak się prezentuje. Mamy tutaj dwa materace elektrycznie sterowane i tutaj każdy z nas ma taką półeczkę z zapalaniem i gaszeniem światła i taką półeczkę nocną schowaną w środku, że tu możemy mieć psy i tego nie będzie widać stąd, bo tu się wydaje, jakby była półka, a tu nie ma półki, bo tu jest półka. Czemu dwa materace? Bo bierzemy rozwód. Będziemy spać pod dwoma kołdrami i dwoma materacami. Tak robią dorośli ludzie. Nie, a tak serio to historia zakupu tych materacy jest bardzo mocna. Otóż Remek stwierdził, że chce mieć elektrycznie sterowany materac. No co ja powiedziałam, po co? A Remek powiedział, bo mogę. No i stwierdziliśmy, że no dobra, jak chce, to niech se kupi. No ale się okazało, że te elektrycznie sterowane materace nie ma takich podwójnych, a jak są, no to są gorsze trochę i że muszą być dwa osobne, żeby ten tutaj móc mieć je elektryczny i no tak wyszło. Musimy teraz
Na czym kurwa polega elektrycznie sterowany materac?
kupić wszystkie nowe poszewki, nowe prześcieradła. Wszystko musimy mieć nowe, obicia na materace musimy mieć nowe. No wcześniej mieliśmy jedno podwójne łóżko, a teraz mamy dwa pojedyncze, nie? Więc... A to jest trochę inny kolor paneli niż ten na dole. Ten jest trochę jaśniejszy. Tak, są z komfortu. Tak się to prezentuje. Tu jest ta część taka korytarzowo-garderobowa. Tu ta część sypialniana. To wam pokażę przykładowo moją szafę. Tutaj jest taka, będzie szafa na wieszanie rzeczy i tam
Co ty tu kurwa chcesz powiesić?
szafę. Tutaj jest taka, będzie szafa na wieszanie rzeczy. Tam wysoko będą rzeczy, których nie będę rzadko potrzebować. I tu będzie szufladka na jakieś pierdołki. Tutaj wszystkie półki, które widzicie u
Co? Wy też macie tak mało rzeczy? <laughs> Ja mam garderobę, która ma 35 metrów kwadratowych, kurwa, i tam są same moje bluzy i koszulki. <laughs>
góry, one się otwierają. To są dodatkowe szafki z przechowywaniem, także one się wszystkie otwierają.
Znaczy mi się ogólnie podoba to mieszkanie, tylko te meble z komfortu są z gówna, kurwa, ulepione, frajery.
Na dole jest jeszcze dodatkowo szufladka wysuwana. Tu mamy jeszcze ekran, bo mamy tam miejsce na projektor, mamy zrobione. I tu jest ekran, który będziemy sobie mogli rozsuwać i na ekranie będziemy sobie oglądać rzeczy. I taka wysoka co mogli rozsuwać i na ekranie miejsce na projektor mamy zrobione.
Jeszcze raz. Aha, bo tu rzutnik, tak?
I tu jest ekran, który będziemy sobie mogli rozsuwać i na ekranie będziemy sobie oglądać
A nie lepiej telewizor taki, kurwa, spadający zrobić? Wiecie, o co chodzi, że tutaj telewizor jest, ale jest na takiej jakby łapie, możesz go kurwa po prostu wysunąć.
SCF przesyła 9 zł i 75 groszy. Po co łóżko elektryczne, a kojarzysz krzesło elektryczne? Nie dziwię się Remkowi budzić się obok takiego śledzia.
Co ty kurwa piszesz? Nie no kurwa, Boże! Nie możesz tak pisać, na Boga! Chłopie, kurwa, nie wypada! No nie, przestańcie relować na czacie! No nie wolno, no.
Stary, nie możesz moich koleżanek nazywać śledziem. No nie skłamał, ale kurwa nie wolno tak pisać.
Rzeczy. I taka wysoka komoda, ona miała być trochę niższa, ale wyszła im jakaś <laughs> większa, więc taka wyszła po prostu. No i tu będę miała większość ubrań. I idziemy do łazienki, gdzie mamy toaleta. Tutaj będzie na półeczce taki, wiecie, że tu będzie papier toaletowy, tutaj będzie jakaś pierdołka taka zapachowa, ten. Tu jest bidet. Tutaj też są szafki z przechowywaniem. Są krany, lustro. Tutaj za
Nie wiem, jakby wszystko w porządku, jakby chuj w to, ale problemem dla mnie, jaki ja tu znajduję, że ja mam wrażenie, że tutaj niewidomy kurwa na oślep wybierał rzeczy do tego mieszkania.
nami jest wanna. Oczywiście z podświetlonym LEDem, żeby wiecie. I tutaj za filarem, za winklem mamy prysznic. Tutaj też są ledziki i półeczki na układanie sobie kosmetyków. Moja oczywiście jest ta najniższa, <laughs> więc ja tutaj będę mieć swoje rzeczy. Armatura również jest z komfortu. To, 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 to i to, i to. Te szafki niestety nie są z komfortu. I już Wam pokażę, dlaczego niestety. Tu jeszcze jest jakieś uszczerbione w ogóle. No więc co do wykonania tych szafek, to powiedzmy, że mam spore zastrzeżenia. Tutaj tam są schody, a tu jest balkon, ale to jest taka mleczna szyba. Dwa kible, dwie pralki. <laughs> Jezus Maria. Kupole. Ten kadr mi się chyba najbardziej podoba. Tu będzie najwięcej zdjęć, jak coś.
Kerfuś przesyła 9 zł i 75 groszy. Rel zajebałbym się budząc obok takiego bazyliszka.
Dlaczego kurwa bazyliszka? Dlaczego powiedziałeś na kasie bazyliszek? Jej się nie da popatrzeć w oczy. No przestańcie relować, kurwa. No nie relujcie, no. Ona nie widzi swoich uszów, kurwa! Kurwa! Chłopie, kurwa, za to są paragrafy! Jak to kurwa widzi swoje uszy? No mordo!
Wczoraj odbieramy to mieszkanie, gdzieś tam 20, 21. Odbieramy mieszkanie, dyskutujemy z wykonawcą. Jest taka zażarta dyskusja, nie? No i ja stoję tutaj na korytarzu, gadam, gadam, no i mówię, dobra, wiesz co, teraz zrobimy
MKA przesyła 10 zł. Jakie mieszkanie taka właścicielka, jedno po wylewie nudy to i druga wylewna.
Nie, nie możesz tak mówić.
tak, coś tam. I ja patrzę przez drzwi balkonowe, a sąsiad popierdzielał po swoim mieszkaniu, tak jak go Pan Bóg stworzył, przy włączonym świetle i niezasłoniętych żadnych żaluzjach, niczym, nic. Po prostu spacerował sobie tak, jak go Bozia stworzyła i nie miał nic w ogóle, żadnych wątpliwości co do tego. I ja tylko tak gadam, gadam, mówię, Boże, zobaczyłam go jako mężczyznę.
No i co, był u siebie?
Uciekłam na korytarz, kryjąc się. Panowie stwierdzili, gdzie?
Gdzie? I się prześcigali, kurde, do balkonu. Jeszcze przed chwilą się kłóciliśmy o jakieś tam rzeczy, o coś, a za chwilę lecą oboje. Gdzie, gdzie? Pokaż. O, faktycznie, faktycznie, ło. Wczorajsze negocjacje były bardzo ciekawe. No ale co? Wszystko odebrane. Będą jeszcze jakieś tam drobne poprawki w przeciągu 2 tygodni. Jeżeli chodzi o klimat tego mieszkania, w sensie kolorystykę i klimat, no to dla nas to jest 10 na 10, bo dokładnie to, o co chodziło. Chcieliśmy takie ciemniejsze mieszkanie trochę. Jeżeli chodzi o funkcjonalność i praktykę, no to pomieszkamy, <laughs> zobaczymy. Na przykład my nie wybieraliśmy tych, jak to się nazywa, fugi przypodłogowe? Listwy. My nie wybieraliśmy w ogóle listw. Wykonawca sam sobie je wybrał i wybrał czarne, czego bym raczej ja nie zrobiła, bo wiem, że to się będzie bardzo brudzić. No i teraz, no mamy czarne, no trudno. Także jest parę takich mankamentów, kilkanaście mankamentów, gdzieś tam, z których jesteśmy niezadowoleni albo miało być inaczej. Właśnie, Remek, czy w tej pralni osuszarni nie miało być zamykanych szafek?
Miały być, żeby koty nie skoczyły.
To czemu nie są?
Właśnie pamiętałem o tym i zapomniałem powiedzieć. Serio nie ma?
No nie są, żadna nie jest tam zamykana. No i tak to właśnie wygląda.
A, bo nie dałoby się ich otworzyć. Nie, to miało być ten, żaluzja taka.
No ale z tego też zrezygnowaliśmy.
Na pewno miała być zamykane, bo się będą kurzyć.
No i koty będą tam wskakiwać. Tu jeszcze będziemy mieć dopiero ogarniany internet w przyszłym tygodniu. Teraz streamujemy z tego, z którego normalnie streamujemy w domu, bo to jest mobilny internet. Ja mam router w kieszeni, ten co normalnie jakby streamujemy, nie? Więc my już wszędzie mamy internet. Nie, Supermedia nie obsługuje tego budynku. Na szczęście.
To jest fajne osiedle.
No, mamy dużo dostawców internetu, więc nawet jeżeli jeden będzie zawodził, to możemy zmienić na innych, więc to nie jest problem. Światłowody już mamy poogarniane. Zakładamy się, kto pierwszy spadnie ze schodów.
Ja już się wczoraj wyjechałem przecież.
Prawie, ale nie się ostatecznie. Prawie. A ja wyobraź sobie, jakbym dostała udaru u góry, to jak ratownicy by mnie znieśli. Wszędzie mamy klimatyzację
Jak to co? Normalnie. By się wzięli we dwóch i zrobili tak. I raz, i dwa, i łapa! W mojej głowie to było śmieszniejsze jak coś. <laughs>
W końcu. W końcu lato będzie znośne. Mamy w pokoju do streamowania klimatyzację, w salonie klimatyzację, w sypialni.
Chuj, skupmy się na czymś innym.
Po prostu bajka. Które to piętro?
<laughs>
27. Wcześniej mieszkaliśmy na 23, jest upgrade. Ponad 80 metrów kwadratowych ma to mieszkanie. Tutaj szafeczki są otwierane tak od dołu i mamy taki niepalcujący się front. Ciężko go będzie uwalić. Tutaj to jest ozdobny grzejnik. Mega ozdobny. Nasycilujesz?
Na super kanapie z komfort.
Dokładnie tak.
Mega wygodna, wow.
Dokładnie tak.
O, zaraz muszę dokończyć mojego maka. Przy super stole jadalnianym, tak?
Mhm. Na.
Siedzenia z komfortu.
Dobrze.
Komfortowe siedzenie, komfortowe leżenie, tylko w komforcie. W komfortowych cenach.
Nieźle, nie? Nieźle. Remigiuszu, co ty wyczyniasz?
Nie wiem, ja kiedyś kupiłem kanapę z komfortu i mi przyszła obszczana. A jak pojechałem złożyć reklamację, to pani najpierw na mnie napluła, powiedziała, że jestem zwykłą kurwą, a jak zadzwoniłem do kierownika, to kierownik mnie pobił. Fajne rzeczy promujesz, Katarzyna.
Jutro wchodzi tu jeszcze ekipa sprzątająca, która będzie po tym, z tego pyłu budowlanego wszystko nam jeszcze raz myć. Bo tutaj było niby myte, ale coś w to nie wierzymy, więc będzie jutro jeszcze ekipa tutaj wszystko myła i sprzątała. Ja jutro będę przewozić rzeczy nasze, już wszystkie. Dzisiaj się jadę jeszcze pakować do domu. Już pakuję kompa, pakuję ciuchy, pakuję wszystko, więc już tak w pełni wszystko będziemy, no wiecie, przewozić. No i w niedzielę po tym, jak posprzątają, przewozimy. No i pewnie po nocy będziemy tutaj rozkładać te wszystkie rzeczy i zapisywać rzeczy, których będzie nam brakować. W międzyczasie jakby cały czas my śpimy w tym starym domu jeszcze, w sensie tu tylko przewozimy rzeczy. Wszystko, co mam z komfortu, jestem z tego bardzo zadowolona.
<laughs>
Natomiast z niektórych innych rzeczy trochę jestem, trochę z niektórych nie. Jak wam pokazywałam, te niektóre szafki, półki, tam się coś dziwnego podziało. Mam wszystko ponagrywane. Będę was jeszcze zalewać wszystkimi materiałami, jeżeli o
No nie piszcie, że jest paskudna, bo jest ładna, stary. Kasia jest ładna. Mi się Kasia bardzo podoba. Patrzcie, co kupiłem. Nos ci rośnie, kurwa. Przestańcie.
to chodzi, co z tym mieszkaniem się podziało. Chcę wam przygotować taki, zmontować fajny filmik na Instagrama z, wiecie, z tym, jak to było w czasie budowy, jak to powstawały ściany pierwsze, potem tam, wiesz, jakieś tam przebitki na to, jak tutaj remontowali, robili.
No nie kłamie!
Pełny full montaż starałam się wam zrobić przez całą tą przeprawę, więc postaram się wam coś takiego fajnego zmontować i wrzucić wam na Instagrama, pewnie w kwietniu to będzie wrzucane. Czemu nam kaloryfery nie działają?
To zakręcone.
No to odkręć. To jest ten działający pilot. Bo ty nie umiesz, nie masz wyczucia, daj. Nie mamy ogrzewania, grzejemy klimatyzacją. No ty jesteś łeb. No kliknij to jeszcze raz. Nie umiesz klimatyzacji włączyć.
Bateria.
Nic nie działa. Tak się właśnie śmiałam, jak wczoraj podpisaliśmy przekazanie, to mówię, no i teraz się okaże, wszystko było tutaj zrobione na taśmę klejącą i jak tylko...
Już jest do fulla bateria, włącz.
No to kliknij to normalnie, bo ty klikasz jak debil. No daj to, daj to, daj to, daj to.
Saldusek przesyła 10 zł.
Wczoraj działa.
No nie działa nigdzie klima, a jest zimno to.
Wujek ten wujek wazny, cosinus zdrowiej jesz ostatnio, bo jak na moje to dziś wyglądasz.
No to ja tym wyłączyłam, to muszę tym samym włączyć, nie? Ale tak dłużej przytrzymaj.
Wszystkie działają, ta nie. A tu jest najzimniej.
Na pewno działa.
Aha, rozjebało się coś.
Halo! Nie, poczekaj, bo to będzie komedia.
Mamy
Ojtuj przesyła 9 zł i 75 groszy.
Kurwa, wszystko się pojebało. Dziękuję za miłe słowo.
I ty kurwa masz prawo mówić, że my nie mamy poczucia gustu.
Ale Kasia jest bardzo sympatycznym, kurwa. No daj spokój, chłopie, kurwa. Odpierdol się ode mnie. Bo wy byście, kurwa, na każdego mówili, że wygląda jak kac kupa, kurwa. Tylko dlatego, żeby mu przykrość, kurwa, sprawić.
O, działa już.
Klimatyzacja na włącznik od światła, który miał być na balkon?
No, dlatego nie działa lampa na balkonie. Elektryk zamontował podłącznik do lampy klimatyzację. Mamy klimatyzację na guzik, nie działa lampa. Chociaż wiem, do czego służy. Piszę to od razu temu ekspertowi.
Pisz to pisz. To jest hit. No a jakbyście wiedzieli, ile to wykończenie kosztowało, abyście się dopiero za głowę złapali. Chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za tę współpracę, oczywiście komfortowo.
Spierdalaj! Powiem tak. Nigdy w życiu bym nie kupił takiego mieszkania. Bo mnie nie stać. <laughs> No. Brzydkie niby się lepiej pcha, bo muszą się starać. Daniosz, co ty piszesz? Nie no, to mieszkanie jest, moim zdaniem, jest przeciętne. I tyle. Ale to jest trochę jak z samochodami. Ma się to podobać osobie użytkującej, a nie jakimś losowym kurwom z internetu jak ja.